Witam wszystkich serdecznie. Drugi filmik w tym roku i chciałbym pokazać dwa motocykle. Pierwszy to oczywiście ten, na którym, na którym jeżdżę, którego już mam tutaj na stałe, natomiast kolega dzisiaj przyjechał do mnie D L-em V-Stromem Suzuki tysiączkiem z dwa tysiące szóstego roku. <clears throat> A ponieważ są to może motocykle o nie takim samym charakterze, ale, ale oba turystyczne i ogólnie podobnej wielkości, chociaż mam wrażenie, że V-Strom jest znacznie wyższy, no to chciałbym tak pokrótce Wam je zaprezentować, pokazać tyle, co o nich tam wiem. A od razu mówię, że, że nie wiem super dużo, ale, ale zobaczymy, obejrzymy, porównamy tyle, co, co możemy. Eee, na dzień dobry Suzuki. Eee, jest to konstrukcja z dwa tysiące szóstego roku. Bez A B S-u, jak kolega powiedział, Suzuki nie miały do dwa tysiące ósmego roku nic, nigdy, więc nie ma się co tutaj spodziewać jakichś A B S-ów, bajerów. Dwie tarcze, siedemnastka z przodu, sto dwadzieścia opona, z tyłu sto pięćdziesiąt i szesnastka. Jedna tarcza, zacisk dwutłoczkowy z tyłu, też dwutłoczkowy. Eee, jak widzicie, fajnie wyprowadzone eee, rury wydechowe pod, pod siedzeniem plecaczka, także plecaczkowi jest zawsze ciepło no, w pupcie. <laughs> Fałeczka to jest bardzo znana fałka, stosowana też w innych motocyklach Suzuki. Stukonna, sto pięć koni dokładnie, sto niutonometrów. Eee, Motocykl jest generalnie dla osób wysokich. Jest no w mojej przynajmniej ocenie takim turystykiem z lekkim takim zacięciem, że można sobie gdzieś tam nim wjechać w jakiś teren. Jest oczywiście motocyklem już dosyć ciężkim, bo około na pełno, z płynami około dwustu trzydziestu sześciu do dwustu czterdziestu kilogramów. No oczywiście plus to, co dorzucimy do, do kufrów, a tutaj można dużo dorzucić. Tak więc trzeba pamiętać, że masa tego motocykla może się znacznie powiększyć, tym bardziej jak jedziemy w jakąś podróż. Silnik, z tego co wiem, jest bezproblemowy. Ma, jest wyposażony i w chłodnicę oleju, i w chłodnicę wodną. To jest model już zapewne na wtryskach. Poczekajcie, kolega siedzi w garażu, ja się go tak do niego upewnię. To jest wtryskowiec. Tak, to jest wtryskowiec. Hmm.
Szyba z dodatkowym dyfuzorem, licznik bardzo fajny, przejrzysty, jak widzicie. Pytałem się kolegi <clears throat> o największe bolączki. Podobno największą bolączką tego motocykla jest kosz sprzęgłowy, a zasadniczo jego wyważenie. A, a, a tak ogólnie to brak wyważenia. Podobno te fabryczne są niewyważone. No i żeby chciało to dobrze pracować, to trzeba mm, po prostu albo jakiś akcesoryjny zakupić, albo nie wiem, ten naprawić, czy tam wyważyć, nie wiem, czy to się da za pomocą czegoś, czy po prostu trzeba go zmienić na, na jakiś taki, który jest wyważony. Ale to taka informacja dla wszystkich, który, którzy by tego D L K tysiączka o, chcieli eksploatować. Częste pytanie, które się pojawia tak na, na, na jakichś tam zlotach, czy, czy jak sobie jeździmy, <clears throat> czy jest duża różnica między sześćsetą D L-em a, a tysiączkiem. Tak, jest duża różnica, czy wielkościowo to są te same motocykle, ale jeśli chodzi o przyspieszenie, o jego tą nośność taką z ładunkiem odczuwalną, no to, to faktycznie tysiąc jest dużo bardziej, dużo mocniejszym motocyklem i wszystko to, co będzie, wszystko to, czego nam będzie brakowało w sześćset, w sześćsetce, gdzieś tam pod górę, wyprzedzając z plecakiem załadowanym, no to już tysiączek nam to ładnie odda. Także jeśli ktoś no, chce tak komfortowo wyprzedzać, bezproblemowo przy wyższych prędkościach, no to zdecydowanie tysiąc. Z tego co wiem, niespecjalnie się to odbija na różnicach w spalaniu, eee, ponieważ no wiadomo, to, to, co, to co nadrobimy obrotami w sześćsetce tutaj, on przy niższych obrotach robi to za nas moc, więc nie musimy go tak mocno piłować. Widoczny egzemplarz wyposażony jest też w olejarkę bardzo ładną, dzięki czemu też mogę powiedzieć o, na podstawie faktycznych przeżyć kolegi, który już nie pierwszy motocykl stosuje olejarkę do łańcucha, ponieważ jest to motor z łańcuchem. Eee, wiem, że żywotność wy, wydłuża się łańcucha parokrotnie przynajmniej, a zdarza się, że przez sezon, gdzie, gdzie kolega jeździ na trasy, nie tylko wokół komina, ale jeździ faktycznie na te trasy, no to mm, potrafi przez cały sezon praktycznie nie naciągać łańcucha. Więc jeśli słyszeliście mity, że olejarka nic nie daje, to <clears throat> są to mity. Olejarka daje dużo. Zdecydowanie w przypadku motocykli łańcuchowych polecam, znaczy w przypadku, no tylko do łańcuchowych oczywiście, bo jest to, jest to faktycznie komfort, ale w szczególności dla osób, które jadą gdzieś tam w trasę, nie będą musiały tego mm, naciągać prawdopodobnie tego łańcucha gdzieś tam, jak sobie w dalszą trasę się wypuszczą i, i, i to jakąś taką naprawdę dłuższą.
Co dalej? Jeśli chodzi o komfort, no to wiem, że też kolega podróżuje z dziewczyną i z tego co wiem, jest jego jeden chyba najwygodniejszy motor jak do tej pory, a też nie jest nowicjuszem. Także mówił, że naprawdę bardzo, bardzo wygodny motor. No tyle, że jest faktycznie wysoki i, i yy, kolega ma metr siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt osiem wzrostu, coś takiego. I no, no, wygląda na taki duży, masywny przy nim ten motor, ale on sobie z nim daje radę. Natomiast na pewno bardziej łatwo, łatwo będą sobie z nim radziły osoby zdecydowanie powyżej metra osiemdziesięciu. Takie jest moje, moje wrażenie. Trzeba mieć chyba trochę zaparcia jednak poniżej metra osiemdziesięciu, żeby tak na nim sobie lajtowo śmigać. No ale to jest kwestia zaparcia, doświadczenia, jakiś tam wiadomo własnej głowy i tego, jak człowiek to tam sobie przepracuje. Z tyłu ponad sto pięćdziesiąt, nie wiem czy wspominałem, no kolega też jeździ na takiej kostce. Kostka szosowa, jak ja to nazywam, to jest taka jeszcze kostka, która się nadaje do jazdy po, po szosie. No i obok moja maszynka, sto trzydzieści koni, sto siedemnaście niutonometrów. Jest to motocykl cięższy, bo on na pełno dwieście osiemdziesiąt kilo waży, tysiąc dwieście pojemność. Jest niższy i to siedzisko jest odczuwalnie niższe. Nie powiem Wam teraz dokładnie jego wysokości, natomiast no jest to widocznie, widoczna różnica. Zresztą chyba to kamera nawet tutaj uchwyca, pomimo że ten D L stoi na minimalnej górce, ale tak czy owak względem B M ki, ale tak czy owak jest to, jest to motocykl odczuwalnie wyższy. Moim zdaniem obydwa te motocykle to są sprzęty zdecydowanie nadające się na trasę, na długą trasę, takie, takie limuzynki, które sobie można to przyrównać do takich limuzyn, które ładnie, płynnie pozwalają nam odbywać podróże bez jakichś tam uciążliwości typu bóle kręgosłupa, nóg. Na pewno B M W postawiło bardziej na ochronę nóg, bo tak jak widzicie tutaj <clears throat> w moim K tysiąc dwieście R S ie te przysłony są bardziej wystawione na nogach, na nogi i faktycznie można jechać na krótkich rękaw, nogawkach i wiatr w ogóle nie, nie bije po nogach. Problem jest oczywiście z za niską szybą. Ja bym musiał sobie też dołożyć taką dodatkową nakładkę.
No silniki są tutaj zupełnie różne, tak? Tutaj jest czterorzędowy, rzędowa czwórka z, z wtryskiem. Tu mamy fałkę, także charakterystyka tych, pracy tych silników jest zupełnie inna. No z takich warunków jeszcze yy, ogólnych, z takich, takich podstawowych tematów, to wydaje mi się, a, albo jest, graniczy to prawie z pewnością, że yy, K jest B M W K tysiąc dwieście R S jest szerszy. Jest bardziej napompowany, jeśli chodzi o te plastiki. Um, także gdybyśmy mieli wybierać wersję, na przykład jechać gdzieś bez kufrów, no to pewnie łatwiej w korkach będzie się przecisnąć D L-em. Natomiast <clears throat> nie są to motocykle, które służą do jazdy w korkach. Oczywiście da się to przeżyć. Często, gęsto się pewnie też będzie stało w tych korkach razem z samochodami. Ale są to, trzeba pamiętać, no, motocykle raczej do podróżowania niż do takiej jazdy typowo miejskiej wokół komina. Nie będę omawiał takich już podstawowych różnic, które są no, zupełnie inne, tak? Tutaj mamy w B M W silnik od w zasadzie samochodu z dołączaną, z dołączaną skrzynią na suchym sprzęgle, tak? Z, z monowahaczem, z monoabsorberem z tyłu. No tutaj jest bardziej klasyczna pod tym względem konstrukcja, normalny wahacz, łańcuch, przeniesienie napędu łańcuchowe. Pewnie monoabsorber też jest z tyłu. Pewnie tak, zapewne, bo nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, tym bardziej, że nigdzie nie widać dwóch bocznych, więc na, na bank. Co jeszcze warto powiedzieć, obydwa motocykle są sześciobiegowe. Co też na trasę jest bardzo dobre, bo no wiadomo, obniża znacznie obroty przy wysokich prędkościach, a co za tym idzie spalanie. Okej, i to, i to tyle. Obydwa motocykle polecam. Do obydwu się trzeba przymierzyć, obydwoma pojeździć. Najlepiej nie są to motocykle, które możemy, tak uważam, wybrać sobie tak po prostu przez internet, albo mi się podoba taki. Warto wsiąść, zobaczyć. Mają troszeczkę mimo wszystko inną charakterystykę pracy, jazdy, kultury, zachowania. Wał zupełnie inaczej oddaje moc, inaczej łańcuch, więc trzeba by było takie rzeczy też sobie wziąć pod uwagę. To na tyle, dziękuję Wam ślicznie i pozdrawiam do następnego usłyszenia, zobaczenia. Lewa w górę.